Cześć, witam na moim kanale. Dziś zajmiemy się uruchamieniem dodatków InfluxDB i Grafany. Mając nasze urządzenia w sieci, które działają, dobrze by było przechowywać i analizować nasze dane, y, które zmieniają się w czasie, na przykład pomiary z czujników I O T oraz logów. Aby to przechowywać, musimy uruchomić sobie bazę danych i w Home Assistancie taką bazą danych jest InfluxDB. Aby potem odczytywać to w formie bardzo fajnych wykresów, doinstalujemy sobie też dodatek o nazwie Grafana, który oferuje nam bardzo rozbudowane wykresy. A więc przechodzimy do ustawień, dodatki, sklep z dodatkami, wyszukujemy InfluxDB, klikamy zainstaluj. Cofamy się do menu, wyszukujemy Grafanę i również ją instalujemy. Po zainstalowaniu przechodzimy do menu głównego. I jak widzicie, mamy już zainstalowane dodatki Grafana i InfluxDB. Zaczynamy od naszej bazy danych. Wchodzimy w InfluxDB, włączamy obserwatora oraz pokaż na pasku bocznym i klikamy uruchom. Przechodzimy na pasek boczny do InfluxDB i nasz dodatek się uruchomił. Przechodzimy na pasku bocznym do zakładki InfluxDB Admin i tutaj w Database zakładamy nową bazę. Przyciskiem Create Database wpisujemy nazwę naszej bazy, jaką będziemy mieli w Home Assistancie. Na przykład nasza baza Home. Zatwierdzamy. Przechodzimy następnie do zakładki Users. Zakładamy nowego użytkownika. Przyjmijmy, że to będzie user o nazwie Home. Zakładamy mu password i klikamy Create. Teraz dla naszego użytkownika Home musimy nadać uprawnienia do naszej bazy. Jak to robimy? Wchodzimy na zakładkę Write i Read i zaznaczamy oraz potwierdzamy przyciskiem Apply Change, zapisz ustawienia. Jak widzicie, nasz użytkownik Home ma dostęp do bazy w trybie zapisu i odczytu. Mamy teraz zainstalowaną już naszą bazę danych. Przechodzimy więc do Grafany. Ustawienia, dodatki, klikamy w Grafanę, zaznaczamy włącz obserwatora, pokaż na pasku bocznym i klikamy uruchom. Po uruchomieniu dodatku przechodzimy na pasek boczny, odnajdujemy zakładkę Grafana i przechodzimy do interfejsu. W interfejsie Grafany odnajdujemy zakładkę Connection, wyszukujemy nazwę naszego silnika bazy danych InfluxDB, wybieramy, dodajemy nowe źródło Add New Data Source. Tutaj odnajdujemy sekcję U R L. W tej sekcji wpisujemy H T T P dwukropek dwa ukośniki numer I P naszego komputera z Home Assistantem i na końcu musimy dodać port, czyli wpisujemy dwukropek osiemdziesiąt osiemdziesiąt sześć. Schodzimy do samego dołu. W sekcji Database wpisujemy nazwę naszej bazy danych, którą utworzyliśmy w InfluxDB. W tym przypadku to była nasza baza Home. Wpisujemy użytkownika, hasło i w sekcji H T T P method wybieramy post. Klikamy Save and Test. Jak widzicie, podłączenie do bazy InfluxDB zakończyło się sukcesem. Teraz musimy powtórzyć jeszcze naszą czynność podłączania bazy danych InfluxDB do Grafany w naszym pliku konfiguracyjnym YAML. Możemy to zrobić poprzez File Editor lub Studio Code Server. Ja natomiast przejdę, pokażę Wam, jak to zrobić przez Sambę. Moim zdaniem to jest najprościej. Odnajdujemy nasz plik configuration YAML, edytujemy go w notatniku Wklejamy sekcję konfiguracyjną, którą umieszczę Wam pod tym materiałem wideo. W sekcji Host wpisujemy numer I P naszego serwera z Home Assistant. W sekcji Database wpisujemy nazwę naszej bazy danych, którą utworzyliśmy w InfluxDB, użytkownika oraz hasło. Zapisujemy plik, przechodzimy do Home Assistanta, sprawdzamy konfigurację i uruchamiamy ponownie. Po uruchomieniu przechodzimy ponownie do Grafany i możemy utworzyć nasz pierwszy dashboard. Przechodząc do zakładki Dashboard, Create Dashboard, możemy już dodać swój pierwszy wykres, Add Visualization. Wybieramy bazę danych, z której będziemy pobierać. Nie będzie to kurs, jak tworzyć wykresy w Grafanie. Ja na szybko pokażę Wam, jak stworzyć taki swój pierwszy. Przy sekcji Where wybieramy encję, wybieramy konkretną encję, w moim przypadku battery level. Tutaj wybierzemy procenty i jak widzicie, pokazały nam się już pierwsze dane. Oczywiście musimy chwilę odczekać, aż nasza baza się zapełni. Wtedy na wykresach będziemy mieli pełny przegląd. Tutaj zmieniamy nazwę i tutaj poniżej mamy pełno opcji, które określają nam, jak nasz wykres ma wyglądać. Po skończeniu ustawiania zapisujemy nasz dashboard przyciskiem Save Dashboard. Nadajemy mu swoją nazwę. Klikamy Save. Teraz po przejściu do naszej Grafany, wchodząc w zakładkę Dashboard albo od razu z poziomu Home, mamy dostęp do naszego dashboardu z wykresami. Przejdźmy. Jak widzicie, pierwszy wykres już nam się tworzy. Tych wykresów i dashboardów możemy tworzyć do woli. Dashboardy też możemy edytować i poprawiać.
Możemy również zwiększać, zmniejszać rozmiar, układać sobie na dashboardzie w zależności od potrzeb. Jak widzicie, połączenie InfluxDB i Grafany nie jest wcale takie trudne. Każdy się może pokusić o takie wykonanie. Jeżeli chcecie zaawansowanego monitorowania danych i ich wizualizacji, to InfluxDB i Grafana jest naprawdę doskonałym wyborem do użycia z Home Assistant. Jeśli masz pytania lub problemy z Grafaną i InfluxDB, zostaw komentarz, postaram Ci się pomóc. A jeżeli ten film Ci się przydał lub podobał, pozostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych poradników. Na dziś to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!